Hej, moi drodzy, witam serdecznie. Miło mi was tutaj dzisiaj widzieć w to piękne czwartkowe popołudnie. Zastanawiam się, co tam u was słychać, czy korzystacie już z wakacji, jeżeli chodzicie do szkoły, czy skończyły się wam być może egzaminy, czy może jeszcze... Przepraszam, chodzicie na zajęcia, bo, różno, bo różnie to bywa. Czy dzisiaj Eldenik? Dzisiaj Eldenik, moi drodzy, jak najbardziej Eldenik. Ale oprócz Eldenika będę miał jeszcze dla was um, parę innych informacji, dlatego zacznijmy może sobie od tego na dobry początek. Krok pierwszy, powiedziałem, że zmienimy cel. To będą trzy różne cele, które będą formą głosowania, dlatego uwaga, ten cel w tej chwili ukrywam, ponieważ jak zresztą widzieliście, bądź nie widzieliście, będziemy w niedzielę wpierdalać chipsa. Moi drodzy, mamy chipsa. Jest on tutaj, czeka na konsumpcję. Robimy challenge'a w niedzielę, ale teraz, żeby sobie troszeczkę uprzyjemnić proces dzisiejszego streamu i oczekiwania na challenge'a, zrobimy małe głosowanie donatowe dla każdego, kto będzie chętny, więc uwaga. Myślę, że najniższy cel to będzie poniżej dwóch minut, drugi to będzie dwa do siedmiu minut, a trzeci to będzie siedem do piętnastu minut. Wydaje mi się, że piętnaście minut to jest jakby wygrany challenge, ponieważ cały ten challenge polega na tym, żeby jak najdłużej wytrzymać bez popijania tego, bez ulżenia sobie w jakiś specyficzny sposób. Tak więc y, to będzie jakby mój wynik. I teraz mamy piękne głosowanie. Teraz każdy, kto będzie, będzie chciał wysłać donajciora podczas tego streama, będzie miał piękną okazję pokazać, jak bardzo we mnie wierzy. <clears throat> Moi drodzy, mamy oto Elden Popaczu, ja w moim mięsnym ubranku, zaraz po tym jak ostatnio bawiliśmy się z tymi kulami jebanymi, dużo łez znaleźliśmy. A zobaczymy, jak to będzie teraz. <clears throat> Ja chcę sobie w ogóle, no niekoniecznie chciałem odpoczywać, chcę stąd wydupcać. Pójdziemy sobie w ogóle w jedno miejsce, sala szkolna. Wiem, że gdzieś tutaj, w którymś tym miejscu powinienem być w stanie znaleźć pewnego staffa, który może być całkiem ciekawym dodatkiem do tego builda, którego potencjalnie planuję. <clears throat> Magiczna pała do czarów jest w mieście w biomie ze zgnilizną. Nie brzmi to najlepiej, nie brzmi to najlepiej. Tak bym tego porównania nie, jakby nie wykonał. Dzwonek kulisty Topsa jest, błyska mnie i bariera, dobra. No to żeś się kurwa pouczył, ziomeczku. Naprawdę, plus jeden dla ciebie. Na chuj ja ci ten klucz kombinowałem, żebyś tutaj przyszedł i umarł momentalnie. Umarł e, tak jak żył, siedząc. No w sumie to prawda, jak go spotkaliśmy po raz pierwszy w tym kościele, to siedział. Dobra, czat, nadszedł ten moment, tak mi się przynajmniej wydaje. Po pierwsze, jeżeli chodzi w ogóle o mojego całego builda, jest polecane tak naprawdę używanie domyślnego stroju samuraja, a potem przerzucenie się na jakiś set Ronina, z tego co dobrze w ogóle wyczytałem, tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w naszym wykonaniu. Rękawice z krainy trzcin, inne i buty też z krainy trzcin, tak. Set z krainy trzcin. No i wracamy do naszego O G looku bez żadnego dzbana, zobaczymy, co później sobie pozakładamy.
Kokainą.
Ale dobra, ym... idę gdzie indziej. Jeżeli dobrze zrozumiałem, to można sobie zakupić, zakupić ten talizman, o który, o który chodzi, od Ijiego, który znajduje się tutaj. Sprawdźmy po prostu, co będzie miał tutaj do zaoferowania. Zresztą jeszcze Moonveil do upgrade'u tutaj też się znajduje. To jest oczywiście ten przedmiot, który polecane jest, żebym sobie teraz zakupił, tak więc kurwa, czemu nie? Mamy nasze cudowne ataki już tutaj gotowe. Habuś! Kurwa, masz, aż mam ochotę to przetestować na jakimś losowym przeciwniku dookoła.
Boś! Woo! Dobra, jakiś losowy kurwa kościotrupix. Świetnie, padł na jednego strzała. Czad, jestem, jestem trochę podekscytowany, mam wrażenie, że potencjalny inny, lekko magiczny build troszeczkę ożywia moje zainteresowanie tą całą gierką, ale nie mówmy jeszcze hop, tutaj jest Selen. Zagrał trzydzieści godzin, gadając o magii, teraz zrezygnuje po godzinie. No kurwa, kto wie, może i tak się to skończy. Czym jest w ogóle całe to miejsce? Kompletnie nie ogarniam. Kompletnie tego miejsca nie zwiedzałem. O kurwa! Nie, dobra, to tylko wybuchy jakiejś jebanej trucizny na jeziorze. Bagno Aoni, świetnie. No dobra, czy ta szkarłatna zgnilizna będzie mi blokowała perfekcyjnie drogę do tego całego mojego Meteorite Staffa, który tutaj jest do podniesienia? Potencjalnie tak. Czy zdążę przebiec, zanim się wyjebie? Potencjalnie nie. Kurwa, kurwa. Ej, dobra, jak na razie mi się udaje. Udaje mi się. Omijam szkarłatną zgniliznę bagienną. Hops, hops. Dobra, dobra, jest git. Na koniu nie nabija trucizny od bagna? Pierdolicie. Naprawdę? Mój koń jest odporny na zgniliznę. No dobra, okej. Przydatność konia zwiększa się. Tutaj mamy jakieś ruiny, tutaj oczywiście rośliny będą mnie jebały, bo dlaczego by nie? Dobra, złaź z konia, byku. Jak bardzo będę bił teraz za pomocą w ogóle tego miecza? Coś czuję, że... Kurwa, całkiem nieźle! No dobra, okej, nadal to są tylko i wyłącznie jakieś gówniane rośliny. Tutaj złoty run sobie siedzi. O! No dobra, okej, na takie trash moby, jeżeli mam je ciąć po prostu, to też całkiem skuteczne, przynajmniej na razie. Coś tutaj jeszcze do zebrania gdzieś się znajduje po drugiej stronie. O, tutaj. Kostur z meteorytu! Czekał sobie po prostu. Tak, nie zauważyłem go. Czy próbowałem udawać, że tak naprawdę chciałem zabić przeciwników i wrócić go znaleźć? Tak. Czy przejrzeliście mnie? Nie wiem, bo sam się przyznałem, zanim ktokolwiek mi to zasugerował. Ciach! Teraz niestety nie mogę machać na obie strony tym mieczem, ponieważ mam kostur w lewej ręce, ale potencjalnie mógłbym rzucać mojego Glimstone Pebbla. Czy oni się będą respawnowali z tej chujni i grzybni w nieskończoność? Tak to działa? Oj, oj, oj. Dobra, gazy jakieś trujące. Co się tutaj odpierdala w ogóle? Dobra, ten ścięty. Ja nie wiem teraz, czy oni tutaj poprzychodzili do mnie wszyscy, czy oni po prostu wstają. Przejeżdżamy na drugą stronę. Czy to jest kurwa gargantuiczny czerwony chrabąszcz? Co jest kurwa? Co on taki duży jest? Rozumiem co? Wszystkie ładunki, butelki przywraca jeszcze inne kurwa dynksy? Dobra. Zbieramy przedmioty, wydupcamy stąd. Jo, mordo! Podnieś przedmiot! O kurwa! Sakramentalny pączek! Ja pierdolę, pączki tu nawet znajduję. Celia, miasto magii. Co to kurwa jest w ogóle za... To jest portal jakiś? Zwykłe drzwi? Gdzie ja teraz dojechałem? I w co ja się tutaj zaraz najlepszego wpierdolę? Dziękuję ci wcześniej za piąteczkę, pobieram Eldena od dwóch dni, idealnie pod koniec pobierania twój stream. Ja naprawdę uważam, że szybki internet to powinno być... Ała! Co jest kurwa?
Halo! Jebany ma wielki miecz! O! Kurwa, dobra, to się nie udało. Ciach! Wiu! Jeszcze raz! O kurwa, dobra, teraz to nie siadło kompletnie. Ajajajajaj. Kurwa. Dobra, ten nie żyje, ten też zaraz zaliczy śmier śmierdule. Ciach, bach. Powiem wam tak, Moonveil może być przyjemniejszym mieczem chociażby pod kątem tego, że czuję się bardziej kozacko, kiedy go używam. No w sumie tak jak na razie to w ogóle nie rzucam tych czarów. <laughs> Nie używam tego kostura. No co byście ze mną zrobili? To ja myślałem, że będę tutaj super fajnym użytkownikiem magii, czaru, czaru, prawo, lewo, rzucam sobie jakimiś dynksami. A teraz jak tylko mi mówicie, żebym broń wziął w dwie ręce, bo będę więcej napierdalać zwykłymi uderzeniami, to od razu to robię. Dlaczego wypleniliście ze mnie miłość do magii? Że w grze jest... O kurwa, nie tak! Nie! Szkarłatna zgnilizna! Byku, daj mi kurwa spokój! Ile tych ataków wykonujesz? Ciach! No i do widzenia. No widzicie, to też działa. To jest po prostu... A, ja pierdolę!
Artur z Norwegii.
O!
tysiąc sześć złotych sześćdziesiąt sześć groszy.
O!
Long time no see, amigo.
Kurwa! Dlaczego to zawsze dzieje się dokładnie w tym momencie, kiedy tego się nie spodziewam? Kurwa, Artur! Witam cię serdecznie, ciebie i twój bardzo... Jak to było? Gruby bardzo pieniądz? Nie, bo to są funty G B P. Nie pamiętam, jaka jest waluta w Norwegii. Hrywny, runy jakieś, korony może? O, to by miało sens, biorąc pod uwagę północ. Kurwa, Artur! Chory pojebie! Zagłosował na żółte! Żółte wygrywa! Witam cię, Arturze, serdecznie. Long time no see. Miło mi cię tutaj widzieć ponownie. Dziękuję ślicznie za tak przeogromne wsparcie. Kier, kier dla ciebie. Dziękuję ślicznie. Powróćmy do gry zatem. Dobra, mówicie, że jakiś bosik jest tutaj na środku tego jeziora, ale nie wiem, jakby boję się trochę tego, że najebie mnie. W sensie mamy tutaj mocne, mocną, szkarłatną zgniliznę, która czeka po prostu, żeby mnie wyruchać. Ała, kurwa, jak się kręci, jak pojebany. Dajcie, dajcie się zabić, drogie manekiny, dajcie się zabić. O kurwa. Oj, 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 eksplozje zgnilizny. Przepraszam bardzo, tutaj jest miejsce łaski? What the fuck? Na samym środku tego szatańskiego jeziora? Ten wygląda jak zwykły przeciwnik, not gonna lie. Ale o kurwa! Ale czy nim jest? No dobra. O! Szkarłatna zgnilizna! Już mnie napierdala. O chuj! Ty, co to kurwa za dynksy latają? Panie! Drugi! Nie! I am dead? Very, very dead, dead, very, very dead. Kurwa. One pound fish, one pound fish. Trzy, kurwa! Pojebało was! Jeszcze jakiś pajac! Kurwa, ten pajac to tutaj największe wyzwanie, mam wrażenie, stanowi. Ała! To jest kurwa przy...
Przyzywator ich! Kurwa, to jest on! Ale to była beznadziejna walka, na najchujowszym terenie na świecie musiałem się pojedynkować. Dobra, czat, y, mamy tutaj, kurwa, pewien problem. W sensie, walczenie w szkarłatnej zgniliźnie wydaje się być problematyczne. Ała, ja, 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 ja po moje runy chcę lecieć. Na dobry początek. O kurwa, no tak. Nie, nie pozwoli, nie pozwoli! Dawaj, runy, runy, byku, runy. Okej, dobra, mam runy. Ciach, kurwa! Bum! Nadal zadaje o wiele większe obrażenia, kiedy po prostu... O! Szkarłatna zgnilizna. Ciach! Dobra, leczenie jakieś? Kurwa, gdzie ja się mam rolować? Donikąd! No i mnie zajebał! Milicenta? Kim jest Milicenta? Nie, nie! Nie! <laughs> Kurwa, te purchwy jebane tutaj, wokół których muszę walczyć. Dobra, szkarłatna zgnilizna, chuj z nią. Chodź, gdzie się kurwa rolujesz? Jeszcze raz! Nie! Dobra, dobra, przeżyjemy to, przeżyjemy to. Ciach! Kurwa, też uniknięte. Jakie paściarstwo! Nie, miało być lepiej! Ryb! Woohoo! Dobra, okej, zdecydowanie to nie ona jakby utrzymuje tych w przyzwaniu. Ale damy radę. Sakramentalny pajączek, złote runy, w chuj run! Milicenta nie żyje. No i co? No i kurwa zajebiście, tak się można bawić. Milicenta gang. Fajne jest to ciachnięcie, muszę przyznać, podoba mi się. <clears throat> Nie jest idealne w każdym przypadku, na jednego przeciwnika działa lepiej, na innego przeciwnika działa gorzej, ale ostatecznie przyjemnie się tym po prostu macham. No dobra. Mm, powiedzieliście, że jeszcze coś między korzeniami tutaj, kurwa, się znajduje? O kurwa! Okej, dobra, jest bosik. Let's fucking go! <laughs> O kurwa, no dobra. Uhu! O chuj, dobra. Nie bij! Nie bij! Butelka. Nie bij! O, bił. Dobra, panie dowódco. Ty. O kurwa, ale wybuch! Okej, dobra, chyba jestem poza zasięgiem. Uuu, nie, nie byłem, nie byłem! Dobra, wstawaj, mordo! Kurwa, tam strzelają do mnie jeszcze z daleka. Powiem tak, jebana szkarłatna zgnilizna! Jahu! Oj, bye bye, ja pierdolę. Potężny jest jebaniec, jeszcze ta zgnilizna tona przeciwników dookoła. Dobra, wiecie co muszę zrobić? Jedną rzecz. Posąg Mariki, a dawaj posąg Mariki, czemu nie? Idę po runy, wypierdalam. Mamy jedną ważną rzecz do zrobienia jeszcze przy stole. <laughs> Dobra, wydupcam z tego jeziora, nie lubię go. Co ja chciałem zrobić? Yy, mam w chuj runów generalnie do otwarcia w ekwipunku. Czemu nie, czemu nie miałbym podbić swojego levela, jeżeli mogę podbić swój level? Mam nawet takie kurewsko potężne tutaj. trzynaście to jest ile? To jest sześćdziesiąt pięć tysięcy run tutaj mam. What the fuck? No dobra, podbijmy sobie w takim razie znowu witkę. Umysł na razie to na całkiem niezłym poziomie jest. Ulepsz sobie prochy mimika oraz kup e, czapkę Renali. No właśnie, idę ulepszyć prochy mimika. Oczywiście, że tak. To jest mój cel teraz. Dostrajanie duchów. E, upiorna konwalia. Ty, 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 nagrobna, upiorna.
No to kurwa lećmy. Aha, bo run nie mam. <laughs> Dobra, wiecie co, pierdolę to w takim razie. Bierzemy, otwieramy wszystkie te jebane runy duże, które tutaj mam. Po to je zbierałem, żeby po prostu wydupcyć je od razu. Let's fucking go. <clears throat> A, ja, ile inteligencja? O trzy inteligencje idzie w górę. No zawsze coś, jak... <laughs> Tak! To jest ten look! W końcu! Mam przedmiot, który działa i wyglądam jak jebana kurwa szypułka od ananasa. No nawet nie od ananasa, od jakiegokolwiek innego owocu. Janusz San Senpai Gojo w pełnej okazałości. Jakim cudem on przewroty robi? Gościu musi łamać sobie praktycznie kark, żeby tak głowę wygiąć w dół, co by ta czapka nie zgniotła się przy rolowaniu. Jestem fanem. Dobra, czat. Jeżeli chodzi o w ogóle lokacje kolejne, do których potencjalnie możemy się udać w ramach naszej Eldenowej podróży, wydaje mi się, że jest jedno miejsce, które powinienem w tej chwili zwiedzić, a jeszcze tego nie zrobiłem. I ma, jest ono gdzieś kurwa tutaj. <laughs> I wiem, że tutaj jest jeszcze jeden kawałek tej lokacji, który wa- warto zwiedzić przy okazji bycia od razu tutaj, więc spróbujmy udać się tam. Tiara przydziału do bieduizmu. Nie no, mordo, tiara przydziału do bieduizmu nie, nie wyglądałaby tak zajebiście, ty, ale to jest kurwa... Toż to wąż jakiś jest. Widzicie co to?
Kokainą.
Widzicie kurwa, przecież to jest jakieś zwierzę u góry. Mam węża na głowie.
Kokainą.
Holy shit. No i kurwa nie wiem, kto tymi dzwonkami handluje. O, tutaj jest jeszcze... Co to kurwa za dwubabie? O, kurwa. Dobra, to zaoferujmy w takim razie te dzwonki. Jeden dzwonek, drugi dzwonek.
Kokainą.
Sklep, dzwonek kulisty jeden. Dzwonek kulisty Topsa. Co się kurwa dzieje? Jakby jak to działa? Jest doner czapka Habibi. Gdzie wy tu donera widzicie? Mordo, siema. Ach, to ty, nie zauważyłem cię. Tak, a chuj w to. Wzmocnij oręż, sprzedaj. Sprzedajemy wszystko w pizdu. <clears throat> Dobra, czat. Yy, czas stąd w takim razie wydupcać potencjalnie, przejść do tego, o czym mówiłem przed chwilą, czyli tej oto lokacji. Tam na drugą stronę jakoś się przedostać. Tutaj jest cała inna, cała inna miejscowa do ocykania i obiegania. Jakoś tam się, pamiętam, dało, dało wybyć, tylko nie jestem pewien, czy w dobrym kierunku jadę. O kurwa, już widzę, jak ta lokacja tam się prezentuje. Dobra, chyba górą muszę bardziej. O, o kurwa! Nie! Mordeczko, kontrolerze! Roz... Rozładował się! Jadę na myszce i klawiaturze! Chuj, nie, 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 tak nie może być. Jak się przyspiesza na, na myszce? Spacja. Gdzie się mogę kurwa schować? Pomocy! Dobra, okej. O kurwa, ten kabel jest za krótki. Nie satysfakcjonuje mnie jego długość, ale dobra, przynajmniej jestem w stanie grać. Dobra, dobra, jest git, jest git. Mówicie, żeby spaść za łosiem z krawędzi, a tutaj nie było w ogóle jakiegoś przejścia, mam wrażenie? Nie, to są tylko meduzy, meduzy, meduzy. To raczej mi wygląda na tą trasę. Meduzo, meduzo! Kurwa, no i znowu macham po prostu tym mieczem. No ale po co manę zużywać, jak nie ma po co? Coś tutaj kroczy. Halo? Dziab! Chuj we ścianę. Dobra, nieważne. Nie strzelamy stąd w takim razie.
Dziab, dziab, dziab. Nie trafiam, kurwa, byku! Zatrzymaj się! Czemu to pod takim kątem, kurwa, leci? Co to miało być? No kurwa, muska go po plecach. Słyszę tego skurwysyna tutaj. Znaczy teraz nie słyszę. W końcu używa magii, ale w złym momencie. Hell yeah! Witam na moim kanale. Bum! O kurwa, nie biorę go! Oho! Ej! Mordeczko! Ale po co te nerwy? Ała! Nie zdążyłem nawet czaru wydupcyć! Ciach! O chuj! Nie zrobiło to na nim wrażenia żadnego! Ciach! Dobra. On ma wyjebane na tego mojego stagera, którego próbuję mu zrobić. Oho! Chłopie, kurwa, kim ty jesteś? Ajaj! Bum! Och, come on! Dobrze to kliknąłem. Rach, ciach! Chuja mu to robi! Oj, błyska... Nie! Niu, niu, niu. Dobra, skurwysynu. Panato. Yahoo! Jej! Wiele mu to nie zrobiło. To prawda. O, moje runy. Poproszę. Autentycznie. Gość po prostu ma wyjebane na te moje ataki magiczne, które próbuję mu zrobić. Oj, oj, oj. O chuj, dobra, tego to nie przewidziałem. O, kurwa mać, jakie on zadaje obrażenia. Czy to jest zwykły przeciwnik tego obszaru? Z kim ja się tu kurwa poty... Nie! Kurwa, zobaczył mnie, halo, nie tak miało być! Pokonam cię nawet za cenę mojego kutasa. Dobra, ogień sięga na tyle daleko... Aha, dobra, sięgło mnie i teraz, nieważne. Oj, oj! Dobra. A tak to ja kurwa mogę grać. <laughs>
Kolejny boss pokonany, partnerze.
Ja pierdolę. Essa totalna, S, S dwa. <laughs> Pokonałbym go. Nie wierzycie mi, ale ja bym go pokonał. To było to podejście, w którym bym go rozjebał. On miał tej walki jeszcze bardziej dość niż ja, więc postanowił się po prostu samoczynnie odjebać. Oho. Kolejny przeskurwysyn? Pewnie tak. Oni w ogóle są strasznie na stagera. O, ty, co to jest? Living przyszedł. Widziałem to dziabnięcie, a go nie zrolowałem. Oho! Nie! On jest taki sam jak tamten chuj! O! A, wiedziałem, że to... Ju, już w środku tego rola wiedziałem, że to spierdoliłem. Dobra, kurwa. Jeb. Kurwa, uderzyło go to czy nie? Wiecie, co jest najlepsze? Że po wykonaniu tego... Ała! Kurwa, ataku jestem na tyle nisko, że jego dzida mnie po prostu nie, nie dzidzi. Nie! Ja pierdolę, nie! Nie miałem miejsca, żeby eliksir wypić. Nie! Nie, to miało być! O! Nie! A, a gdzie? Nie! Nie! Ja pierdolę!
Pięknie, kurwa. Pięknie.
No pięknie, kurwa, pięknie! Tak długo walczyłem, żeby nie spaść z tego kamienia jebanego, aż się stoczyłem. Raz, dwa, chuj w magię!
Oj, kurwa, nie chuj w magię. Nie! Śmierć! Woohoo! Mówiłem, że kurwa pokonam tym razem, teraz jak powiedziałem, że pokonam i co? I pokonałem, kurwa. Ponury sześć. Jest git. To oczywiście za pierwszym, moi drodzy, za pierwszym. <clears throat> Na czym grasz? Można dołączyć? Miki, nie, nie można, nie można. To jest moja własna, osobista przeprawa. Ja kontra ta gra. O chuj chodzi z tobą. Widzisz moją czapkę? Przestań kurwa wzdychać. Kto do mnie dingoli? Okej. Nieważne. <laughs> No kurwa, nie wygląda to jak mgła, wygląda to jak wodospad jakiś, ale też zdecydowanie wygląda to jak bosisko, co? No dobra, no. Nie, kurwa, nie, nie wilki, ja pierdolę! O mój Boże, co to kurwa jest? Nie wilki! Dobra, do wyjebania, do wyjebania jest cała ta walka. Śmierć. Jop! <laughs> Wyczułem, wyczułem! Jak powiedziałem, że umrę, to się nie liczy. Kurwa. Dobra, lecimy jeszcze raz. Super magiczny atak! Juhu! Ciach! Kurwa i zwią! Ała! Ty, dobra, bo ten drugi się na mnie skupił. Ja tego nawet nie zauważyłem, nie zauważyłem. Oho, oho! Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Okej, rozjebany. Dobra, jeden nie żyje, jeden nie żyje. Moja łza naśladowcy jeszcze tutaj cały czas istnieje. Też zaraz się to pewnie, kurwa, ukończy. A! Zły, zły timing, zły timing. Czułem to, czułem to. Mam czas na lek. O chuj! To wygląda niebezpiecznie i takie pewnie też było. Dobra, potrzebuję many. Ja pierdolę! Za pierwszym, kurwa! Uhu! Kurwa, kolejne mrówy. Co tam, kurwa, jest w ogóle? Siema, mrówko. Witam, witam, witam. Dzień dobry. Ciach, ciach. Czym jest, kurwa, cała ta lokacja? O Boże, jest jakaś kurlowa! Ciach. O kurwa, i co? No tak, tak czułem, że widzą kolejne, kurwa, mrówki. Łuk runiczny, run jakiś. Ciach! Czekajcie, czy ja mogę na przykład, używając tych moich Glimstone Pebbles, ściągnąć sobie jednego mrówczana do siebie? Kurwa, no jakby ten spell miał zasięg lepszy niż trzy metry, to tak. O, zapraszam. O kurwa, czy ja tam wszystkie na dół właśnie zrzuciłem? Kurwa, wszystkie spadły na dół. Co ja mam teraz ze sobą robić? O, łaj, aj, aj, aj. Pół życia. Kpina. Spróbujmy się cofnąć, <laughs> zobaczyć jakieś inne perspektywy tutaj. Dobra, jolo. O, siema mrówo. O, dokładnie tak. No chuj, no nie umrze, bo ma... Dobra, ewidentnie posiadanie skrzydeł niewiele zmienia. Kurwa, czy ja dam radę tam doskoczyć? No ni chuja. Jak tam przejść na drugą stronę z miejsca, w którym jestem teraz? Da się w ogóle? Kurwa, jebane mrówy. Dobra, bez konia byłoby tutaj słabo, ale tak na koniu to se mogę, kurwa, jeździć. Ależ kurwa miejscowa! Oh boy, oh boy, oh boy. Wygląda fantastycznie, muszę przyznać, jestem fanem. Co się tutaj odpierdala? Kościoły, nie kościoły. Będziemy chyba powoli kończyli, moi drodzy, tego Eldena na dziś. Lokacja wygląda na iście pojebaną. Coś czuję, że niewąski przeciwnik jakiś się tutaj też zdarzy. Co to kurwa jest?
Co to kurwa jest? Co się dzieje? O chuj, ta chmura. Może, może, maybe, maybe, baby. O kurwa, ja się nie mogę, nie mogę się ruszać, bo tak, no teraz to kurwa wiedziałem, że w kamień wypierdolę. Tak, w pewnym momencie po prostu odbierana jest mi możliwość ruchu. Bum! Uuu, dobra, całkiem nieźle. Rachu ciachu! Ha, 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 rozjebany. A ten kurwa wstanie? Nie, już tak wyglądał. To dobra. Udało się, dotarliśmy z powrotem do miejsca łaski, więc będziemy, na, myślę, na razie dzisiaj z Eldenem kończyli. Jakby podsumować, powiedzmy, to jak mi się udało dokonać tego całego respeka. Czy to był jakiś wielki respekt? No kurwa, trudno powiedzieć, szczerze mówiąc.